Cześć, witam się, mano. Kurwa. Sobota. Popadało, kurwa, codziennie pada. W poniedziałek padało cały dzień. We wtorek nie. W środę cały dzień znowu. W czwartek tak przelotnie. W piątek również, uznajmy. Dzisiaj sobota. To jest takie przelotne. I patrzcie, co się kurwa stało. Same straty. Słonecznik jest chuja, jest słonecznik, widzicie? Dzisiaj muszę przyjść. Tyle ile da się uratować, to się uratuje i tyle. To ja się będę uratować mniej więcej. To chuja. Ja pierdolę, zawsze coś kurwa ma. Nie mogłem tego zebrać, jak było słońce. No nie, bo było ciężko, bo chciałem, żeby to jeszcze kurwa doszło do siebie. No doschło jak... Przepraszam, że przeklinam, no ale... No jest trochę zły, bo chciałem to zebrać, jak było słońce, upały. No to nie, bo chciałem, żeby doschło. No i tak doschło, kurde, że nic nie ma. Czy to przez ptaki jakieś, czy to przez kurwa wróble, czy przez deszcz, nie wiem sam. Może tu będzie coś, mam nadzieję. Chuja jest. Nadzieja. Same straty. I tylko zebrałem tyle, co zebrałem i więcej to na straty już jest, kurwa. Pierdolę. Zawsze coś. Chciałem zabrać przed tymi dużymi deszczami. To mi się nie udało, bo... No jak mówię, chciałem zabrać przed deszczami, ale mówię jeszcze chwila, jeszcze chwila. Jeszcze to do siebie dojdzie, no. Doszło. Doszło. Później ma nawet co zbierać.
Są kurwa pojedyncze po 5. No to zaraz, <laughs> ja bym chciał to tak hodować, no to zarobek jak nic. Dzisiaj sobota, to nie. Bo dzisiaj idę do Darka, może skończę ten dach. Zobaczę, jak dzisiaj mi się udało Darka skończyć, to będzie fajnie, jak nie, no to jutro jest niedziela. Może jutro bym przyszedł. Dzisiaj bym zebrał ten słonecznik, może z grubsza, jak mi się uda po ciemku, zobaczę. Jak nie, to jutro. Bym troszkę skopał. No bo naprawdę <laughs> już to jest masakra. Działki również bym miał z głowy, bo ten słonecznik, no to on poplon to już się kładzie. No to jeszcze, no ale to na przykład, to nie wiem co dalej. Same straty. Praktycznie, no co zebrałem tam wtedy. No ale mogę wcześniej zabrać, dobra, nie ma czego się obwiniać. Zdarza się, ale gdybym miał tak hodować, <laughs> uprawiać słonecznik, no to słabo byłoby. Cześć.